Alina Szpanowska-Karaś funkcję zastępcy dyrektora ZIM objęła z początkiem roku. Wygrała ogłoszony w ubiegłym roku konkurs na to stanowisko. Była jedyną kandydatką. Do słupskiego ZIM przeszła z Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie, gdzie była wicedyrektorem. Wcześniej pracowała m.in. w słupskim starostwie oraz w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej. Wicedyrektor ZIM jest specjalistką ochrony wód i właśnie gospodarką wodno-ściekową będzie się zajmowała w nowym miejscu pracy. Alina Szpanowska-Karaś wygrała konkurs, który był możliwy dzięki przyjętemu przez radnych nowemu statutowi Zarządu Infrastruktury Miejskiej, który przewidywał stanowisko drugiego wicedyrektora tej jednostki.
W związku z rozpoczętym procesem rozszerzania granic miasta Słupska, a także bardzo dużym wzrostem ilości inwestycji oraz zadań, którymi zajmuje się Zarząd Infrastruktury Miejskiej w Słupsku, radni Rady Miejskiej zmienili statut naszej jednostki, wprowadzając drugiego zastępcę dyrektora. Została nim pani Alina Szpanowska-Karaś, która w ZIM-ie zajmować się będzie nadzorowaniem prac działu zezwoleń i uzgodnień, działu zieleni i utrzymania czystości w mieście. Będzie także zajmować się szeroko pojętą błękitno-zieloną infrastrukturą, czyli zagospodarowaniem wód opadowych.
Pierwszym wicedyrektorem ZIM od 2 lat jest Tomasz Orłowski, który od grudnia ubiegłego roku jest pełniącym obowiązki dyrektora, po tym jak prezydent Słupska rozwiązała umowę z poprzednim szefem tej instytucji. W ubiegłym roku pomorscy lekkoatleci na zawodach rangi Mistrzostw Polski zdobyli 118 medali. W czołówce klubów znalazły się również te z naszej części województwa, przede wszystkim Akademia Młodego Lekkoatlety Słupsk i Taleks Borysław Borzytuchom. W punktacji sportu młodzieżowego zdecydowanie najlepszym klubem był Sopocki Klub Lekkoatletyczny. Na dobry wynik lekkoatletów zapracował m.in. klub Jantar Ustka. Podczas pomorskiej gali Sopocki Klub Lekkoatletyczny otrzymał tytuł najlepszego klubu województwa pomorskiego 2022. AML Słupsk został drużynowym mistrzem Polski U20. Pierwsze miejsce w klasyfikacji medalowej i punktacji Mistrzostw Polski U20 zdobył AZS AWFiS Gdańsk, a Taleks Borysław Borzytuchom zajął pierwsze miejsce w drużynowych Mistrzostwach Polski U20 w biegach przełajowych. Wyróżniono również zawodników. Wśród reprezentantów Słupska największe sukcesy w ubiegłym roku odniósł Marek Zakrzewski, mistrz Europy i rekordzista Polski na 100 metrów, a także rekordzista Polski na 200 metrów. Wyróżnienia otrzymali również trenerzy m.in. Tomasz Czubak, Mirosław Witek i Bernadeta Kopeć z AML Słupsk.
Wystawa pod tytułem Pokój i wojna – Architektura Ukrainy zorganizowana została wspólnie przez Stowarzyszenie Architektów Polskich, Narodowe Stowarzyszenie Architektów Ukrainy oraz Narodowy Instytut Architektury i Urbanistyki. Jej premiera odbyła się w siedzibie głównej Stowarzyszenia Architektów Polskich w Pałacu Zamojskich w Warszawie. Teraz zobaczyć ją mogą mieszkańcy innych miast w całym kraju, na początek słupszczanie.
Ta wystawa w Ukrainie ze względu na wydarzenia, które nastąpiły, nie mogła zostać zaprezentowana. W związku z tym Stowarzyszenie Architektów Polskich wspólnie z Narodowym Instytutem Urbanistyki i Architektury zaprosiło tą wystawę do Polski z taką ideą, iż będzie ona wędrowała po wszystkich dużych miastach, tam gdzie działa stowarzyszenie, kolejne oddziały będą wystawiać. I po otwarciu tej wystawy na Foksalu w Warszawie została ona sprowadzona do Słupska. Jest dla Państwa otwarta, zaprezentowana. Zdecydowaliśmy się zrobić to w tej otwartej przestrzeni budynku SCOPIES, czyli Słupskiego Centrum Organizacji Pozarządowych i Ekonomii Społecznej, aby była dostępna możliwie jak największego grona.
Ekspozycja składa się z trzech części. Pierwsza prezentuje pracę zwycięzców konkursu Nagrody Roku 2021 Narodowego Związku Architektów Ukrainy. Zobaczymy więc obiekty nominowane do konkursu w kategoriach urbanistyka, budynki użyteczności publicznej, wielorodzinne budynki mieszkaniowe, domy jednorodzinne, wnętrza, architektura krajobrazu. Część drugą stanowi fotorelacja ukazująca zniszczenia ukraińskich miast. Ostatnia część to propozycja odbudowy kraju tuż po zakończeniu wojny. Wystawę można zobaczyć do 23 stycznia. Wstęp jest wolny. W 25. rocznicę śmierci wówczas 13-letniego fana koszykarskiej drużyny Czarni Słupsk kibice spotkali się przed dworcem kolejowym. Stamtąd ruszyli w kierunku ulicy Szczecińskiej. Zatrzymali się przed pomnikiem, który stoi w miejscu, gdzie zginął Przemek Czaja. Obelisk stanął z inicjatywy samych kibiców. Na znak pamięci zgromadzeni odpalili race. Przemek Czaja zginął 10 stycznia 1998 roku od ciosu policyjną pałką. Trzynastolatek z tłumem kibiców wracał z meczu Czarnych, który zapewnił im awans do ekstraklasy. Policja i prokuratura w pierwszych komunikatach informowały, że chłopiec zginął, bo uderzył głową w słup. To wywołało falę protestów i kilkudniowe zamieszki w Słupsku. W rezultacie po śmierci Przemka policjant Dariusz W. został skazany na 8 lat więzienia za spowodowanie śmierci chłopca. Drugi z funkcjonariuszy usłyszał wyrok 8 miesięcy pozbawienia wolności za nieudzielenie pomocy dziecku. Kibice spotykają się w każdą rocznicę śmierci trzynastolatka.
W ubiegłym roku mieszkańcy za wywóz nieczystości płacili 21 zł miesięcznie od osoby. Od stycznia opłaty wzrosły o 50 groszy miesięcznie od osoby. Nieco mniej zapłacą ci mieszkańcy domów jednorodzinnych, którzy mają na swoim terenie kompostowniki. Zwiększy się natomiast częstotliwość odbioru odpadów wielkogabarytowych. W ubiegłym roku wielkogabaryty odbierane były raz w miesiącu. W tym roku pracownicy służb komunalnych po takie śmieci przyjadą aż 16 razy. Raz w miesiącu i dodatkowo raz w każdym kwartale. Właściciele domów jednorodzinnych muszą natomiast kupić pojemniki na szkło. Od tego roku bowiem ten rodzaj odpadów będzie odbierany tylko pod warunkiem, że będzie się znajdował w odpowiednim pojemniku. W pierwszych dniach stycznia mieszkańcy mogli liczyć na okres przejściowy, ale ten właśnie się skończył.
Pojemniki muszą być dostosowane do odbioru, a więc muszą umożliwić zaczep na samochód, więc jest to wymóg regulaminu utrzymania czystości.
Pojemniki na szkło właściciele domków muszą kupić na własny koszt, inaczej niż w przypadku pojemników na bioodpady, których zakup sfinansowało miasto. Jeszcze kilka miesięcy temu ratuszowi urzędnicy zapowiadali, że szykują uchwałę, dzięki której słupszczanie posiadający kartę mieszkańca będą mogli liczyć na zniżki w opłatach za parkowanie w strefie płatnej. Nowe przepisy miały być głosowane podczas sesji Rady Miejskiej w styczniu lub lutym. Okazuje się jednak, że może to być niemożliwe.
Na razie po prostu technicznie jest to niemożliwe na dzisiaj. Ale wiem, że z techniką jest tak, że ktoś się rozszyfrowuje, więc jakiś super haker się może znajdzie, który nam znajdzie pomysł na to, jak odblokować te techniczne zawiłości, żebyśmy mogli rzeczywiście korzystać, parkując z karty mieszkańca Słupska, na czym nam bardzo zależy, bo sens tej karty polega na tym, że naprawdę czujemy, że jako mieszkaniec miasta mam pewne finansowe przywileje, ale to zawsze cieszy.
Opłaty za parkowanie w strefie płatnej wzrosły w sierpniu ubiegłego roku. Stawka za pierwsze pół godziny wzrosła ze złotówki do 2 zł, a za pierwszą godzinę z 2 zł i 50 groszy do 4 zł. Więcej, czasem nawet o kilkaset procent, płacą też posiadacze abonamentów. Władze miasta początkowo chciały wprowadzić zniżki dla posiadaczy karty mieszkańca kupujących w parkometrach bilety jednorazowe. To okazało się jednak niemożliwe ze względów prawnych. Potem były zapowiedzi, że zniżki wynikające z posiadania karty mieszkańca będą przysługiwały kierowcom wykupującym abonamenty. Za ósmym razem udało się otworzyć oferty firm, które chcą zbudować odcinek słupskiego ringu między ulicami Poznańską i Bohaterów Westerplatte. Do przetargu zgłosiło się 6 firm. Budimex, Aldesa, Kobylarnia, Mirbud, NDI, Strabag oraz Kruszywo.
Te spółki złożyły oferty na budowę niemal 6-kilometrowego odcinka słupskiego ringu. Oferenci zaproponowali ceny od niemal 129 do ponad 174 milionów złotych. Miasto na tę inwestycję chce przeznaczyć około 135 milionów złotych. Dwie oferty mieszczą się w tym budżecie.
Najniższa oferta złożona na etapie otwarcia ofert, złożona przez firmę Kobylarnia w konsorcjum z firmą Mirbud, opiewa na 128 milionów. Natomiast druga w kolejności oferta Budimexu, czyli właśnie wykonawcy pierwszych trzech etapów słupskiego ringu, wynosi 132 miliony i to są te dwie oferty, które mieszczą się w naszym budżecie.
Kogo ostatecznie wybierze ZIM, przekonamy się maksymalnie za 120 dni. Najbardziej prawdopodobny termin to koniec kwietnia. Po podpisaniu umowy wykonawca będzie miał 20 miesięcy na wykonanie zadania. Prace ruszą na przełomie wiosny i lata.
Prace te będą obejmować kolejny, tak zwany czwarty etap ringu, czyli połączenie od ronda przy ulicy Poznańskiej do nowego ronda, które powstanie przy ulicy Bohaterów Westerplatte. Będzie to w ciągu ulic Słonecznej do mostu czołgowego, następnie tym byłym nasypem kolejowym w kierunku ulicy Arciszewskiego. Ten pierwszy odcinek będzie miał, tak jak właśnie tutaj przy ulicy Koszalińskiej Witkacego, przy których stoimy, będzie to odcinek dwujezdniowy o dwóch pasach ruchu w każdym kierunku. Natomiast dalszy odcinek już od ulicy Arciszewskiego ulicą Leśną i rezerwą terenową w kierunku ulicy Bohaterów Westerplatte będzie to już droga jednojezdniowa. No, łącznie całe to połączenie to będzie kolejne 5 kilometrów naszego słupskiego ringu.
W systemie miejskiego monitoringu jest już nieco ponad 200 kamer. Obserwują one centrum miasta, ale również miejsca w innych częściach Słupska, gdzie przebywa wiele osób. Strażnicy miejscy widzą obrazy z kamer na kilku ogromnych monitorach. Tych niebawem będzie więcej, a gdy już zostaną zamontowane, wyświetlać się na nich będzie obraz z kamer zamontowanych pod koniec ubiegłego roku na słupskich bulwarach. To najnowsza miejska inwestycja w zakresie monitoringu. W tym roku planowany jest montaż kilkudziesięciu kolejnych kamer. System rejestruje obraz z kamer, a nagrania są przechowywane przez określony czas. Natomiast strażnicy przy monitoringu dyżurują od poniedziałku do piątku w godzinach od 6:30 do 22:00. Ale jeszcze w tym roku funkcjonariusze mają dyżurować przed monitorami przez całą dobę. A że monitoring jest potrzebny, świadczą statystyki. W tym roku dzięki obrazowi z kamer strażnicy interweniowali już 3 razy. W całym ubiegłym roku interwencji w sprawie wykroczeń zaobserwowanych przez kamery miejskiego monitoringu było ponad 100.